Xenomorphy to jedne z najbardziej przerażających stworzeń w popkulturze. Ale nie wszystkie są takie same, istnieje wiele odmian, które różnią się siłą, wyglądem i taktyką zabijania. Dziś przyjrzymy się najbardziej śmiercionośnym wersjom tego gatunku. A na końcu spróbuję odpowiedzieć na pytanie, która z nich jest najgroźniejsza. Pierwszy klasyczny drone, ikona gatunku. To podstawowa forma ksenomorfa, którą znamy z pierwszego filmu Obcy, ósmy pasażer Nostromo. Szczupła sylwetka, gładki pancerz i długa gieszczęka czyniły z niego cichego zabójcę. Nie potrzebował widzieć, wyczuwał ofiarę i eliminował ją błyskawicznie. To on zbudował fundament legendy, ale są tacy, którzy poszli o krok dalej. Drugi Warrior, zbrojny wojownik z Aliens. Pojawia się w drugiej części sagi, gdzie Xenomorphy działają już jak zorganizowana armia. Wojownik ma bardziej chropowaty pancerz, grubszą sylwetkę i bardziej agresywne zachowanie. Jest szybszy, silniejszy i bez wahania rzuca się wprost na przeciwnika. To pierwszy typ, który pokazuje, że Xeno może być nie tylko myśliwym, ale i żołnierzem. Trzecie Xenomorph Queen, matka wszystkich potworów. Królowa to jedna z najbardziej rozpoznawalnych odmian. Olbrzymia, inteligentna i bezlitosna, potrafi zarządzać całą kolonią. Jej siła fizyczna jest porażająca, przebija się przez ściany, miażdży przeciwników jednym ciosem. To nie tylko przeciwnik, to dowódca i generator całej inwazji. Czwarte Praetorian, elitarna gwardia królowej. Praetorianin to forma przejściowa między wojownikiem a królową. Jest większy niż zwykły Xeno i wyposażony w pancerz niemal nie do przebicia. Służy jako osobisty ochroniarz królowej, atakuje brutalnie i bez litości. Spotkanie z nim to jak walka z mobilnym czołgiem. Piąte Runner, szybki jak błyskawica. Runner to forma, która wykluwa się z czworonoga, jak pies lub wół. Ma opływowy kształt, porusza się na czterech kończynach i osiąga niesamowite prędkości. Atakuje z zaskoczenia, błyskawicznie przeskakując między przeszkodami. Idealny do polowań na otwartej przestrzeni lub w dżungli. Szóste Predalien, hybryda dwóch bestii. Predalien to efekt połączenia D N A Predatora i ksenomorfa. Ma siłę i brutalność Yautja, ale instynkt i wygląd Xeno. Potrafi produkować embriony bez pomocy facehuggerów, bezpośrednio zarażając ofiary. Jest jak biologiczna bomba, mobilna, samowystarczalna i śmiertelna. Siódme Crusher, żywa tarcza i taran. Crusher pojawia się w grze Aliens: Colonial Marines.
Ma masywną sylwetkę, potężny pancerz i używa głowy jak tarana. Rozpędza się i miażdży przeciwników, rozbijając wszystko na swojej drodze. To jeden z nielicznych Xenou, który preferuje brutalną siłę zamiast skradania się. Ósme Ravager, szybki i agresywny zabójca. Ravager to wersja stworzona specjalnie do frontalnych ataków. Ma ogromne szczęki, długie odnóża i potrafi przecinać pancerze. Porusza się z niesamowitą zwinnością, a jego styl walki to połączenie brutalności i precyzji. Idealny do atakowania baz, kolonii i dobrze uzbrojonych oddziałów. Dziewiąte Neomorph, brutalna ewolucja z Prometeusza. Neomorph to wynik kontaktu z czarnym płynem z filmu Prometeusz. Jest mniej opancerzony, ale porusza się niezwykle szybko i jest nieprzewidywalny. Atakuje nagle, rozrywa ofiary w szale, a jego wzrost jest błyskawiczny. To dzika, pierwotna wersja Xenou, pełna gniewu i czystej przemocy. Dziesiąte Queen Mother, boska forma królowej. Queen Mother to legenda w uniwersum Aliens. Jest większa i potężniejsza niż zwykła królowa, porównywana do boga xenomorfów. Potrafi psychicznie kontrolować całe roje i komunikować się z nimi na wielkie odległości. Jeśli pojawia się na polu walki, nie ma miejsca na negocjacje. Jest tylko zagłada. Jedenasta White Hybrid z Aliens, Labyrinth, inteligentny potwór. To mutant z eksperymentów medycznych. Biały pancerz, humanoidalna sylwetka i wyjątkowo wysoki poziom inteligencji. Potrafi analizować działania przeciwnika i reagować na nie strategicznie. Najgroźniejszy, gdy zaskoczy, bo walczy jak drapieżnik, ale myśli jak człowiek. Dwunasta King Xenomorph, rzadkość w kanonie, ale istna maszyna zagłady. Król to mityczna wersja samca ksenomorfa, większa niż królowa. Pojawia się w niektórych komiksach i fanowskich wersjach jako brutalny przywódca. Jego siła to połączenie królowej i predaliena, nie tylko walczy, ale dowodzi. Mało kto przeżył spotkanie z nim, nawet predatorzy traktują go z ostrożnością. Podsumowanie, która odmiana jest najgroźniejsza? Każda forma ma swoje unikalne cechy i przewagi. Drone jest ikoniczny, Queen inteligentna, a Predalien to chodząca epidemia. Ale jeśli miałbym wybrać najgroźniejszą, to wskazałbym Queen Mother lub Predaliena. Jedna kontroluje umysły, druga może zasiedlić planetę w pojedynkę. Ale w końcu to Xenomorphy. Każdy z nich jest śmiertelnym zagrożeniem, niezależnie od formy. A jedyne, co możesz zrobić, gdy je zobaczysz, to uciekać. O ile jeszcze jest dokąd.